To nam się rozpętała wojenka, trzeba przyznać. Ogólnie Gazeta Wyborcza i TVP idą już na całkowite noże i zobaczymy, co się stanie. W dużym skrócie. Najpierw TVP publikuje nieznane wcześniej nagrania, na których Michnik, piany Michnik, tuli się do Jaruzelskiego w 20. rocznicę po ogłoszeniu stanu wojennego. Nazywa go tam polskim patriotą i tak dalej. No i jest narracja, że patrzcie, Michnik zrobił złe rzeczy i w ogóle elity układały się po PRL-u. Chwilę później Gazeta Wyborcza publikuje śledztwo dziennikarskie, z którego wynika, że Jacek Kurski w TVP to w ogóle zrobił sobie własny folwark, a jego pracownicy opłacani za pieniądze podatników są de facto jego sługami. Zrobili to śledztwo dziennikarskie, mieli swoich informatorów, którzy w ogóle powiedzieli, że są gotowi zeznawać przed sądem, jak będzie trzeba, ale potem TVP się o tym dowiaduje. Informatorzy nagle zaczynają wszystkiemu zaprzeczać. TVP mówi, że to jest atak na Kurskiego, jego rodzinę i że to są w ogóle metody jak właśnie z byłego systemu, tak z PRL-u. Na to z kolei Wyborcza odpowiada artykułem, który mówi, że metody TVP to metody jak na Białorusi. Połapaliście się? Nie? Nie dziwi mnie to w ogóle. W tym materiale wam to wytłumaczymy po kolei, z pikantnymi szczegółami, bo jest ich naprawdę dużo. I co najpiękniejsze w tej sytuacji, mamy książkowy przykład wojny polsko-polskiej, ale bez takich, wiecie, tragicznych sytuacji, bez ofiar i gdzie są od razu dwie strony, w które można nawalać, co sprawia, że w tym materiale nie musimy się hamować, śmiejąc się z tych podmiotów. I to są idealne dla nas warunki. I jeszcze tylko przypominamy, lajki, subskrypcje byłoby nam bardzo miło, a wy będziecie na bieżąco i będziecie mogli widzieć nasze filmy na YouTubie, jeśli tam dacie te wszystkie dzwoneczki i tak dalej. I bez przedłużania lecimy. Zanim przejdziemy do tego śledztwa o Kurskim, które jest główną częścią tego materiału, to musimy sobie najpierw powiedzieć, o co chodziło TVP, tak, kiedy zrobili ten materiał o Jaruzelskim i Michniku. Bo to będzie wam potrzebne, żeby potem włapać dynamikę dyskusji, a już nie będzie na to czasu. TVP wyemitowało te taśmy, tak, które pokazywały 20. rocznicę wprowadzenia stanu wojennego, gdzie Michnik w domu Jaruzelskiego tam się w ogóle z nim tuli i mówi, że to jest wielki polski patriota. Michnik tak wychwala Jaruzelskiego. I tutaj jakby ktoś nie wiedział, to bardzo szybko, Michnik jest naczelnym Wyborczej. Czy to nie jest zdecydowanie wszystko, co tej postaci powinniście wiedzieć z historii, ale powiedzmy, że na ten materiał wam wystarczy, bo no, nie mamy tutaj czasu robić całej sylwetki Michnika, to by zajęło cały materiał. No więc mamy ten film, gdzie oni tak się kochają i tak dalej, no i cały film jest utrzymany w tej konwencji po 89. Elity PRL-u układały się z nowymi opozycyjnymi elitami, żeby zachować stary porządek i na przykład osoby takie jak albo Michnik, albo Wałęsa były z nimi w zmowie i to pokazuje i rozbraja te legendy trzeciej RP. I tutaj trzeba przyznać, że materiał w sumie jest w miarę okej, to znaczy nie wygląda jak manipulacja, tymi nagraniami przynajmniej. Wydaje się to być jednak legitne i tak no chyba TVP nie byłoby w stanie tego tak pociąć, żeby to, wiecie, zmienić tego wydźwięk, bo faktycznie no to widać, że tam oni się naprawdę lubią, nie? W sumie sprawdziliśmy nawet na Wyborczej, nie odpowiedzieli żadnym artykułem w postaci, wiecie, obrzydliwy atak TVP na Michnika, złoty człowiek i w ogóle jak tak możecie. I w sumie gdyby afera skończyła się tutaj, no to na pewno nie byłoby o niej filmu, no bo to w sumie no, jakby to bardziej kanał historyczny musiałby się tym zająć niż my, nie? Na szczęście na tym się nie skończyło. Na szczęście imba przeniosła się do dzisiaj, <laughs> dzięki czemu jest w naszym obszarze zainteresowań. Lecimy do Kurskiego. Wyborcza dotarła do jednego z ochroniarzy Jacka Kurskiego i tutaj okazuje się, że Kurski musi być bardzo takim zagrożonym przez wszystko człowiekiem, bo w rekordowych momentach jego ochrona liczyła nawet 10 osób. Chociaż to średnio było to raczej 5, coś w tych obszarach. Chociaż biorąc pod uwagę, że ta ochrona zarabiała tak, wiecie, ci zwykli pracownicy około 11 tysięcy złotych, tak przynajmniej wynika w miarę z artykułu, no to i tak są całkiem spore pieniądze. Do tego dotarli jeszcze do innego pracownika, który potem im wszystko potwierdzał, nie? Żeby mieć dwa źródła. No i naprawdę opowiedzieli o fajnych imbach. Zacznijmy w ogóle od tego, Że ochroną Kurskiego zajmuje się Małpa. I dla jasności to nie jest żart. Małpa. Co prawda jest to pseudonim jakiegoś typa, ale dalej ma pseudonim Małpa. Po prostu strasznie zabawne, idziemy dalej. W każdym razie Małpa miał ogarniać ochroniarza. Na początku zwykła praca, wiecie, jeździli z nim samochodem, jeździli za nim samochodem, no chronili go, w sensie no, zwykła praca ochroniarza. Okej. Potem zaczęły się takie, wiecie, innego rodzaju żądania w stylu, a przywieź mi bułkę z bufetu TVP, a przywieź mojej żonie bułkę z bufetu TVP i jedź 20 km z tym. A kup czekoladki, bo tak. I tutaj dla jasności, sprawa wygląda trochę tak, że pewnie niektórzy powiedzieliby, że no Wyborcza trochę przesadza, bo okej, jasne, to jest za państwowe pieniądze, tak, te paliwo jest za państwowe pieniądze, te samochody są państwa, tak, te pensje często są od państwa, ale no dobra, no nie przesadzajmy, to nie jest aż taki hardcore. No tutaj można się kłócić, ale w sumie to nie ma znaczenia, bo idziemy dalej. Robi się już naprawdę dziwniej, kiedy okazuje się, że Małpa pewnego pięknego dnia dostał zlecenie na śledzenie Trzaskowskiego w trakcie kampanii prezydenckiej. Po co szef ochrony Kurskiego miał śledzić Trzaskowskiego? Tego się raczej nie dowiemy. Ale to nie jedyna osoba, którą śledzili. W pewnym momencie śledzili też dziennikarkę Gazety Wyborczej. Pokłócił się Kurski z jakąś dziennikarką, ona pokazała w sądzie, bo to była sprawa w sądzie, zaświadczenie, że jakiegoś dnia jej tam nie ma, bo ma urlop, coś takiego. A Kurski w to nie wierzył i strasznie chciał udowodnić, że to nieprawda, więc kazał swojej ochronie stać przed drzwiami i zrobić jej zdjęcie, jakby wchodziła, co byłoby dowodem, że kłamała. I to się robi dziwnie, nie? No śledzenie dziennikarzy, śledzenie kandydata na prezydenta z drugiej partii, to wszystko jest takie już za hajs podatników, Ale hajs podatników szedł jeszcze na też zabawniejsze rzeczy. I tutaj już, żeby ten film nie miał 5 godzin, to po prostu zrobimy sobie top 3 najciekawszych naszym zdaniem, które znaleźliśmy w tym artykule. Numer 3. Po wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji, no było gorąco, nie? W sensie prawdopodobnie osoby z PiSu się trochę bały, no bo tam, wiecie, były te marsze pod domem Kaczyńskiego i te sprawy, więc Kurski stwierdził, że trzeba zacieśnić ochronę. Przed jego domem zaparkowano, wiecie, wana, który stał tam, no zaraz wam powiemy zresztą ile, a Małpa swoimi niesamowitymi skillami wspinaczkowymi zamontował na ogrodzeniach i w ogóle kamery. No i ochroniarze 24 godziny na dobę tak zmieniali się i siedzieli i patrzyli w te kamery z tego wana. No i Wyborcza tak sobie policzyła, że sam ten van, wynajęcie go to musiało kosztować 20 tysięcy złotych, bo on tam stał przez 3-4 tygodnie 24 godziny na dobę. No dobra, ale w pewnym momencie zrobiło się naprawdę gorąco, jeśli chodzi o te strajki i ochroną Kurskiego zaczęły się zajmować służby państwowe już. I tutaj pomyślimy, a no to okej, to ochroniarze dostali na przykład wolne, czy coś takiego. Nie, ochroniarze dalej byli i pracowali. No to gdzie pracowali w ochronie, skoro nie musieli ochraniać, zapytacie. To robili zakupy. I tutaj wiecie, mamy przykład zakupów. Kapitan Małpa. Po 1200 woda. Prawdopodobnie chodzi, że po 12, ale San Pellegrino lub Perrier. Widzicie, to jest tak fancy woda, że nawet nie umiem jej wymówić. Która w lepszej cenie będzie 12 butelek. Płyn do naczyń, biały jeleń. Ręczniki papierowe, kuchenne, duże. Parówki, morlinki i tosty pszenne. Worki czarne, najlepiej z 10 opakowań. Lody Häagen-Dazs, pralines and creme. Jeśli będą. W razie pytań dzwoń do mnie, Robert. Plus woda, kilka zgrzewek. I również dla jedynki o kilka opakowań nitek dentystycznych grubych według tego, co Andrzej przekazał. Tutaj jedynka oznacza Jacek Kurski, bo mieli kody, nie? Że jedynka to Kurski, dwójka to żona Kurskiego i tak dalej. Także fajnie, nie? Fajnie zatrudnić się jako ochroniarz i robić zakupy. W sensie tam ten pracownik też to powiedział na początku, że Pieniądze były dobre z tego oczywiście, ale z drugiej strony tak trochę tracisz szacunek do samego siebie, bo stajesz się czyimś takim, wiecie, trochę sługą, a nie na to się zgadzałeś, więc jakby okej, ale teraz już następne dwie rzeczy przytoczymy wam tak jak są zapisane, bo nawet zabawy nie są napisane, więc zrobili za nas robotę. Numer 2. Kiedy Kurscy wyjeżdżają na dłuższy urlop, pracownicy TVP, w tym ci zatrudnieni do ochrony prezesa, karmią ich kota. Mają klucze do domu, a każde wejście i wyjście meldują Joannie Kurskiej. Potwierdzają to wiadomości w komunikatorze WhatsApp. 8 sierpnia 2020 o godzinie 17:47 pracownik ochrony pisze: Wchodzę do domu, do kota. 6 minut później wyszedłem, alarm uzbrojony. Joanna Kurska o 18:04. Dziękuję. Także spoko. Karmienie kota Kurskiego. Kolejny ważny obowiązek pracy. Numer 1. No to jest moje ulubione. W ubiegłym roku Kurscy byli na urlopie w północnych Włoszech. Pojechali tam służbowym autem, ale wracali samolotem. Pod koniec ich wyjazdu pracownik TVP dostał od sekretarki bilet lotniczy do Mediolanu. Musiał wrócić samochodem do Warszawy. Za granicą tankował tylko raz, żeby nie narażać prezesa na duże koszty. W Polsce mógł już płacić flotą na Orlenie. I my wiemy, że to brzmi tak, wiecie, nawet zabawnie i tak trochę nieszkodliwie, ale po pierwsze ta afera ma drugą <laughs> część, do której zaraz przejdziemy. A po drugie, no jednak to jest, wiecie, takie słabe zarządzanie chyba pieniędzmi podatnika. Wiecie, Kurski chyba po coś ma swoją pensję, którą dostaje. No można by się kłócić, że o, jak Kurski cokolwiek kupuje, to kupuje to z pieniędzy podatnika. No ale tak nie działa, no wiecie, zarabia swoje pieniądze i gdyby on je wydawał na to wszystko, no to przecież nikt by nie miał problemu. No ale jakby w momencie, kiedy, wiecie, używasz państwowej instytucji, żeby tak robiła, no to Gdybyście mieli prywatną firmę i tak nią zarządzali, to mógłby się do was przyczepić jakiś urząd, że jakby tak nie można. Więc no wiecie, nie? Takie... Nie. Afera zrobiła się poważniejsza w momencie, kiedy Gazeta Wyborcza wysłała do TVP taką notkę z zapytaniami, tak żeby odpowiedzieli na pytania trochę zawarte w tym artykule, żeby mogli się obronić. No bo wiecie, to jest taka standardowa procedura dziennikarska, wysyłacie, jak wam odpowiedzą, no to uwzględniacie to w swoim materiale, no i odpowiedzieli, daliśmy im szansę, a jak nie, no to ej, daliśmy im szansę, oni się nie wypowiedzieli, to jest ich wina. Mieli na to 24 godziny i po 24 godzinach odpowiedzi nie było, ale po jakimś czasie zadzwonił telefon z TVP, no i jest prośba o to, żeby dać im trochę więcej czasu. No to Wyborcza stwierdziła, okej. Jakiś czas później przyszła wiadomość od jednego z tych informatorów, których Gazeta Wyborcza pozyskała, do redaktora, który pisał tekst. No i teraz słuchajcie, to jest cytat z tej wiadomości. Wycofuję zgodę na publikację rozmowy i wszelkich informacji ode mnie. Spreparowałem je pod wpływem błędu i emocji, gdyż chciałem zemścić się na swoim byłym przełożonym z TVP, a pan redaktor Kacper Sulowski chciał mi to umożliwić za pomocą publikacji w Gazecie Wyborczej. Informacje te są nieprawdziwe, żądam wstrzymania publikacji. 15 minut później drugi informator wysłał dokładnie to samo. To w ogóle nie wygląda podejrzanie, nie? Potem TVP wysłało jeszcze wiadomość do Gazety Wyborczej. Musimy przyznać, to jest nawet zabawne. Bezczelne, ale strasznie zabawne. Takim tekstem, że w sumie, wiecie co, bo chyba dostaliście już informację od tych informatorów, których macie, więc my chyba już nie musimy wam odpowiadać na te pytania, nie? To jest po sprawie? Elo? Więc jakby zabawne, ale tutaj spokojnie do analizy tego wszystkiego jeszcze przejdziemy. Teraz trzymajmy się faktów i tego, co się faktycznie stało, zostając w polskiej wojence. Po tym wszystkim artykuł i tak poszedł i Kurski napisał na Twitterze. Oświadczam, że artykuł w Gazecie Wyborczej pod tytułem Dwór prezesa TVP zawiera kłamstwa i zmanipulowane informacje. Został świadomie oparty na nieprawdziwych informacjach pozyskanych od osób, które same je odwołały, oświadczając, tutaj było jakby oświadczenie, tak on przekleił, i dalej. Podejmuję w tej sprawie stosowne kroki prawne. Tak jak poprzednio oszczercy będą musieli odwołać swoje kłamstwa, ataki te coraz częściej także wobec moich bliskich. Nie zastraszą mnie, TVP nadal będzie pokazywać prawdę, jak ostatnio, a Michnika składającego w pijackim widzie hołd Uniżenia zbrodniarzowi Wojciechowi Jaruzelskiemu. Odpowiedź, czy nowe oszczerstwa to zemsta Gazety Wyborczej, zostawiam opinii publicznej. TVP z kolei w swoim oświadczeniu napisało: Gazeta Wyborcza dla załatwienia własnych porachunków i osobistej zemsty na Jacku Kurskim posunęła się do wykorzystania metod byłych podwładnych Jaruzelskiego z komunistycznej bezpieki, kłamstwa i konfabulacji. Jest to już niemal tysięczny tekst Gazety Wyborczej poświęcony Jackowi Kurskiemu i zarządowi TVP od 2016 roku. Żadna kolejna publikacja nie powstrzyma telewizji polskiej od pokazywania prawdy, która tak uwiera środowiska Gazety Wyborczej. Na to wszystko Wyborcza stwierdziła, że też się będzie w to bawić i też poleci grubo. W ubiegłym roku ze strachem i niedowierzaniem czytałem kolejne oświadczenia białoruskich aktywistów, opozycjonistów i dziennikarzy, którzy kilka dni po zatrzymaniu przez OMON niespodziewanie wychwalali reżim i wyrzekali się prodemokratycznych haseł. Pisali lub mówili, że ich udział w protestach po sfałszowanych wyborach to błąd, że działali w emocjach i dali się nabrać zachodniej propagandzie. Choć przez lata walczyli o niezależność, demokrację i rządy prawa, ryzykowali kariery, życia bliskich i swoje. Możemy się tylko domyślać, czym przestraszył ich reżim, że tak szybko wyrzekli się swoich wartości. Może byłem naiwny, ale śledząc wydarzenia na Białorusi, nie spodziewałem się, że analogiczne wydarzenia mogą rozegrać się w Polsce. Także pewnie, nie? W sensie artykuł o tym, że Kurski trochę, jakby wiecie, trochę no, bardzo nadużywa pozycji TVP, a TVP mówiące o tym, że Michnik tulił się z Jaruzelskim, eskalowało do tego, że jesteśmy w ogóle na Białorusi w PRL-u jednocześnie. Jakby nie ma co deeskalować konfliktów, jakby my z tego żyjemy, także walczcie, ale jednak trochę żenujące. Bo właśnie podsumujmy sobie tą sprawę bardzo szybko. Czy ten artykuł jest serio zemstą za Michnika? Raczej nie bezpośrednio, bo napisanie go trwało długo. To nie jest tak, że wiecie, daliby radę w te kilka dni go zlepić. Ale z drugiej strony, czy mogło być tak, że Michnik stwierdził, kurde, zaatakowali mnie, teraz muszę się jakoś bronić, ty, mamy coś, dobra, wrzucamy to, lecimy. Tak, jakby jesteśmy w stanie wierzyć, że magnaci medialni używają gazet do tego, żeby się nawzajem nawalać po twarzach. Jakby nie zdziwiłoby nas to strasznie. Czy cała ta afera ma w sumie sens? Raczej nie. Czy jest strasznie głupia? Zdecydowanie tak. Czy Kurski odwala syf w TVP? Jeszcze jak. Czy Gazeta Wyborcza odwala syf? Jeszcze jak. Czy to wszystko jest żałosne? Nie pojęcia. Także jasne, nie? W sensie to jest taka walka, w której strasznie nie wiadomo w ogóle, o co chodzi i kto ją ma wygrać. Czy jakby jedna i druga rzecz jest w jakiś sposób oburzająca? Pewnie tak. Pewnie dla różnych ludzi w ogóle zupełnie różny sposób oburzająca i niektórzy z was twierdzą, że w sumie Kurski dobrze robi, inni stwierdzą, że w sumie no Michnik nie zrobił nic złego i odwrotnie, i nieodwrotnie, więc to jest takie... No, także ten film był taki. Także to by było na tyle. Po prostu chcieliśmy wam to przytoczyć, bo to jest taki śmieszny fragment polsko-polskiej wojenki, który strasznie umknął przez Lex TVN. No, zabawny, więc czemu nie? Ale jak chcecie być na bieżąco i dowiadywać się takich informacji czasami, takich, wiecie, luźniejszych rzeczy, które są aferą, albo poważniejszych rzeczy, które są aferą, to dajcie nam suba, dajcie nam lajka, żebyście na pewno widzieli nasze filmy. My tutaj mamy naszego Instagrama, naszą grupkę. Obejrzyjcie sobie jakiś inny film, bo serio są fajne, serio warto. To są takie filmy, które się nie zestarzały wcale, więc warto je kliknąć. I co? My się staramy starać dla was. Cześć!